Wszyscy mówimy o cenie ropy. Ale czy wiesz, że gdy sprawdzasz notowanie, widzisz co najmniej dwie różne ceny? Jedna to WTI, druga to Brent. Czym się różnią i która jest ważniejsza dla Ciebie? Zaraz to wyjaśnię. Zaczynamy! Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Witam w kolejnym odcinku serii ABC Inwestowanie. Ropa naftowa to jeden z najważniejszych surowców na świecie, a jej cena wpływa na całą globalną gospodarkę. Ale ropa to nie jest jednolity produkt. Istnieją różne jej rodzaje, a dwa najważniejsze benchmarki, czyli punkty odniesienia, to amerykańska ropa WTI i europejska Brent. Czym jest ropa WTI? WTI to skrót od West Texas Intermediate. Tak jak nazwa wskazuje, jest to ropa wydobywana głównie w Stanach Zjednoczonych, w Teksasie. Charakteryzuje się bardzo wysoką jakością. Jest lekka i słodka, co oznacza, że ma niską gęstość i małą zawartość siarki. Łatwiej i taniej jest ją przetworzyć na benzynę. Cena WTI jest głównym punktem odniesienia dla rynku amerykańskiego. Ropa Brent pochodzi z pól naftowych na Morzu Północnym, między Wielką Brytanią a Norwegią. Jest nieco cięższa i bardziej kwaśna niż WTI, ale wciąż uważana za ropę wysokiej jakości. Co najważniejsze, Brent jest głównym benchmarkiem dla rynków międzynarodowych, w tym dla Europy, Afryki i Bliskiego Wschodu. To jej cena ma większy wpływ na ceny paliw na stacjach w Polsce. Dlaczego ich ceny są różne? Po pierwsze, różnią się jakością, co wpływa na koszty rafinacji. Po drugie i ważniejsze, logistyka i koszt transportu. Ropa Brent wydobywana jest na morzu, więc łatwiej ją transportować tankowcami po całym świecie. Ropa WTI wydobywana jest na lądzie, w głębi kontynentu, co historycznie utrudniało jej transport. Do tego dochodzą czynniki geopolityczne, które mogą inaczej wpływać na oba rynki. Podsumowując, WTI to wysokiej jakości ropa amerykańska. Brent to globalny benchmark pochodzący z Morza Północnego. Różnią się jakością i lokalizacją, co wpływa na ich cenę. Dla inwestora z Europy cena ropy Brent jest zazwyczaj ważniejszym punktem odniesienia, bo to ona kształtuje ceny na naszym kontynencie. Teraz już wiesz, czemu i dlaczego na giełdzie są dwie ceny ropy. Czy śledzisz notowanie ropy? Jeśli tak, to której? WTI czy Brent? Daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz wiedzieć, czemu to jest ważne, koniecznie zobacz nasz ostatni film.
Jeśli chcesz lepiej rozumieć globalne rynki, koniecznie zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.